Cios ostateczny. Cios ostateczny!
Patrz jaki fart. Obok słupka.
Co?
Idealnie obok słupka.
Ile tutaj było? No, centymetr!
Dzień dobry, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku, dzisiejszy odcinek będzie dziwny, bo postaram się go nagrać całego i zaraz go wrzucić wam bez jakiegoś montażu. Więc co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku taka trochę przedwczesna recenzja pilarki NAC. Powiem wam, czy to jest coś warte. Wy mi powiecie, czy mnie porąbało, że zamieniłem Stihla na Naka. W sensie zamieniłem, sprzedałem swojego Stihla, a kupiłem Naka. Zaraz wam powiem plusy i minusy tego. Pokażmy, co dzisiaj zostało tam pocięte. Zrobiłem nią chyba 3 zbiorniki, już nie pamiętam. Czy 4 paliwa, to już nie gra roli. Tutaj troszeczkę jest nacięte. Chodź, synu mój operatorze. I zobaczcie, największą średnicę, jaką ciąłem, to było to drzewo. Ono miało... To jest orzech cały czas ogólnie. Ten orzech mokry, świeży orzech. Ten orzech miał 40 na 35 cm. Więc to ogólnie do tego się nie nadaje ten nak.
Mokre.
Tutaj już ona miała problemy, już ten. Natomiast takie średnicowo jeszcze jak tutaj 30-25 cm to radzi sobie, moi drodzy. Natomiast jest to nak po przeróbkach, o których mi powiedział stary naciarz, czyli Rafi, gdzie tam zawsze tak pół żartem, pół serio zawsze się nabijaliśmy z tego jego naków, gdzie on troszeczkę tam tnie. Wojtek, nie buję tak tym telefonem. I moi drodzy, co? No i Rafi zachwala, zachwala, zachwala. I ja wam co mogę powiedzieć na początku, zaraz wam pokażę, jakie modyfikacje warto dokonać w tym naku. Co mogę wam powiedzieć po w sumie zrobieniu, nie wiem, 5-6 zbiorników tego naka, czyli jeszcze jest nowy. Raz tylko szybciutko machnąłem łańcuch, ale jeszcze jest ostry. Moi drodzy, jest to najtańszy model naka, NAC CST 45 40 02 AC z 2024 roku za 399 zł. Za 400 zł. Deklaruję tam jakąś moc. No tutaj mamy napisane, to wam powiem, jakie to parametry ma, bo tam 1,6 kW przy 8500 obrotów, dwa konie mechaniczne. Tutaj mam założoną prowadnicę 16 bodajże, tak, 16, standardowy łańcuszek, moi drodzy. No i jeszcze jesteśmy na mieszance 1,25, bo jest na dotarciu przez 10 godzin. Ona jest nowa. Od razu jak była nowa, nie odpalałem jej jakby standardowej, od razu ją odpaliłem na pewnych modyfikacjach, które za chwileczkę Wam pokażę i pokażę Wam też, jak ona sobie radzi z cięciem. Chodźmy, położymy to, synu, gdzieś. Daj pauzę, tu jest pauza. Dobra, moi drodzy, więc pierwszą rzeczą, którą możecie Wam tutaj rzucać w oczy, to jest zabierak, a w zasadzie cały rozrusznik ręczny.
On jakoś ma wspomagać odpalanie, on ma tam dwie sprężynki, które mają nam tam coś kompensować, pomagać. Aczkolwiek mi się wydaje, że tak naprawdę na ciarze wymieniają to z innego powodu. Zobaczcie, tutaj nie ma napisu NAC, a jest pomarańczowe, czyli ciągnie do Husqvarny, tudzież Stihla. Ciągnie, ciągnie. <laughs> Tak całkiem serio, nie wiem, <laughs> 10 zł kosztowała ta modyfikacja. Po prostu rozbraja. Szarpanka, która jest funkcjonalna. Co ona robi? Ona robi to, że po prostu łatwiej się Wam ciągnie, jakby to nie brzmiało. Kolejna, moi drodzy, modyfikacja jest pod spodem tutaj. To jest, moi drodzy, po prostu wymieniona świeca na jakąś lepszą. Podobnie świeca, która jest w komplecie, jest dosyć kiepska. Nie wiem, od razu ją zmieniłem. Filtr powietrza do mnie jeszcze idzie, a to jest też raczej kosmetyka. Uważam, że jedną z najważniejszych zmian, gdzie ludzie bardzo dużo psioczyli na tą pilarkę, to jest, moi drodzy, podejść tutaj synu, pokażemy naciąg, który w oryginale był tutaj, widzicie? Tu musieliście coś włożyć i tam manewrować. To nie było dobre, bo prowadnica przeszkadzała i tak dalej. Natomiast prawdopodobnie, nie wiem dlaczego oni tego w tym modelu nie wymienili, można sobie przerobić na naciąg boczny. Tutaj go widzicie. To jest po prostu też kolejna modyfikacja <laughs> za 10 zł. Akurat widzę, że łańcuch mam... Chociaż nie, nie jest do naciągnięcia, chciałem go naciągać. Ale jest dobrze w miarę. Unosi się, a luźno się też przesuwa. Tak powinno być. Nie ma co za mocno naciągać. Ogólnie teraz naciąg robimy tak, że klasycznie poluzujemy sobie dwie śruby i od boku wygodnie możemy sobie naciągać go, tak? Więc to jest taka kolejna modyfikacja. I w zasadzie to są trzy modyfikacje. Jeżeli chodzi o samo cięcie, to ten NAC tnie dobrze. Do tego, do czego jest przystosowany. Ja tam z tą jedną średnicą nawet przesadziłem, bo 16 prowadnica to jest chyba 35 cm, jeżeli się nie mylę, więc tam nawet mi zabrakło już prowadnicy, żeby to dobrze pociąć. Więc to było już przegięcie pały. Natomiast mocowo i tak dalej, jak odpala, jak chodzi, powiem Wam tak, dziwnie mi ona odpala. Jak jest zimna, odpala bardzo fajnie. Włączamy sobie ssanie wtedy, raz szarpniemy, słyszymy, że już jakiś takt jest załapany, wyłączamy ssanie i szarpniemy 2-3 razy, ona odpala, jak jest zimna. Jak jest ciepła, no to wiadomo, tak jak ją odstawiamy na 10-15 minut, no to po prostu bez ssania, bez niczego, jedno szarpnięcie, ona odpala. Tylko czasami przy tym szarpnięciu jest coś takiego, że jak dodacie gazu, to ona się zdławia. Ma taki myk i drugi myk, to tak jak teraz, wydaje mi się, że ona może długo odpalać, bo ona teraz nie chodziła ponad 30, 40, nawet więcej, bo płot składałem. No nie chodziła ze 40 minut, myślę. I teraz na pewno bez ssania już to wiem, że nie odpali. Natomiast nie odpala tak łatwo, mi się wydaje aż. Zobaczmy sobie. Mamy ją tak. Zobaczymy za którym razem. Słyszeliśmy, że chciało załapać, więc żeby jej nie zalać, już bez ssania. Raz, dwa, trzy.
Chodzi równo. Nie zdarzyło się, żeby zgasła w takiej pozycji, chyba że paliwa zabrakło. Gaśnika nie regulowałem, wiadomo, że tam po iluś godzinach będzie trzeba go przeregulować. Tego na razie jeszcze nie robiłem. Nie wiem, ile ona godzin chodziła, na to jeszcze jakby nie liczyłem tego na godziny. Zrobiła, nie wiem, z 5 baków łącznie, no to ile tam mogła godzin narobić się? Nie wiem. Z 5? Bak na godzinę? Nie wiem. Jakość. Aha, nie jakość, moi drodzy. Zacząłem sobie ciąć, bo ciąłem tego orzecha. Tutaj trochę tego orzecha było. Zobaczcie, cały wózeczek <laughs> giełdowy jest już opędzlowany.
Co jest? No.
I moi drodzy, <laughs> Majcia. I moi drodzy, myk polega na tym, Wotek.
Maja.
Jak coś, operatorem jest mój syn. Jak jakieś złe kadry są, to normalnie. Słuchajcie, moi drodzy, poszedłem aż po mojego starego Stihla 24, którego notabene sprzedałem w niedzielę na live'ie. Jakby ktoś chciał, to live'y są, gdzie możecie coś ode mnie kupić. W czwartki i niedzielę o 19. Dlaczego poszedłem po swojego Stihla? Bo mówię, albo ja coś, bo jestem po chorobie jakiś czas temu, albo ja jeszcze z siły nie odzyskałem, albo ten nak jest bardzo ciężki. I powiem wam tak, ten nak jest ciężki. Wziąłem ten mniejszy model, bo jeszcze jest średni i większy. Zastanawiam się nad tym największym. On był chyba jeszcze o 1,5 kilo cięższy. Plus płyny, to by była porażka, od razu wam powiem. Cieszę się, że kupiłem ten lżejszy, bo on jest i tak za ciężki. I tutaj stosunek mocy do masy, powiem wam, że nie jest jakiś fenomenalny. Natomiast recenzja na szybko, zrobię wam jeszcze po roku, 2 latach. Natomiast na ten moment, moi drodzy, jeżeli ona będzie tak cięła i nie będzie zbyt awaryjna, jeżeli ona ma działać tak, że ktoś sobie nią tnie, powiedzmy, nie wiem, 20 zbiorników, 40 zbiorników w roku, to wydaje mi się, że jest ok. Natomiast jeżeli ktoś by chciał nią bardziej profesjonalnie ciąć, to po pierwsze ona się zajedzie, to jest pierwsza rzecz. Ale druga rzecz jest, moi drodzy, zresztą to jest nawet w instrukcji napisane, że ona musi pracować w cyklach 30 na przerwę jakąś 15-minutową, nie? Czyli ona nie może w S1 pracować jak Stihl, że idziecie i 12 godzin łupiecie <laughs> jako pilarz w lesie. Natomiast zgubiłem wątek, ale jeżeli ona, moi drodzy, by wytrzymywała tak w miarę na ten, to jest ok, można sobie ją kupić do domu, taka jest moja opinia na ten moment. Natomiast jeżeli ktoś troszeczkę więcej tym pracuje, nie wiem, chociażby raz w tygodniu tnie sobie cały dzień, czyli powiedzmy 4 razy w tygodniu, no to jednak bym chyba szedł w coś lżejszego.
Nie przestało?
Dobra, operatorze, teraz mama dzwoniła, już nagrywamy, dobra?
Aha.
Także trzymaj Minecrafcie.
Aha.
Natomiast, moi drodzy, wracając do tematu, jeżeli ktoś więcej będzie ciął, to uważam, że ona jest za ciężka. 4 razy w tygodniu, 4 razy w miesiącu, jeżeli ktoś już chociażby będzie ciął tym tak cały dzień ma roboty, to uważam, że jest dużo za ciężka. Poszedłem specjalnie, przepraszam kolegę, który... Ty nie zasłaniasz aparatu?
Nie.
Okej. Poszedłem specjalnie do kolegi, od który ode mnie kupił tego Stihla, pożyczyłem sobie go jeszcze i wziąłem na chwileczkę Stihlem sobie uciąłem.
Może latarkę.
Jest dużo lżejszy. Stihl 24 chociażby. Doświadczenie mam, moi drodzy, i z Husqvarnami, i ze Stihlem. Jezus, nie pamiętam. Makulocha miałem swego czasu. Ryobi miałem swego czasu. To akurat nie polecam. No trochę tego miałem, moi drodzy, różnymi pilarkami ciąłem i powiem wam, że ta jest troszeczkę za ciężka w stosunku do tego, co mocy oferuje. Być może to jest solidność, tak sobie zrobili. Nie wiem. Natomiast co mogę wam powiedzieć, to nad głową nie chciałbym tym machać. Specjalnie dlatego poszedłem, jak gdzieś wchodziłem na drzewo, to czymś lżejszym sobie to pociąć, więc jest za ciężka. Myślę, że z płynami ona będzie ważyła w granicach 7,5 kg. To jest dużo dosyć. Na tą moc, którą ona oferuje, to jest troszeczkę za dużo. Natomiast nie licząc tego, ona idzie całkiem przyzwoicie. No, łańcuch jest podostrzony. Chodźcie szybko, utniemy jakąś gałęziówkę, pokażę wam. Ty, Wojtuś, tak w dystansie, żebyś nie ten. Bezproblemowo teraz. Ale
Co?
widzicie, dodałem gazu i zgasła. No co, nachwaliłem się ją? Nie no, fajna taka. Ty, tak jeszcze nie miałem. Włączę ssanie. Niech dostanie tego paliwa trochę. Teraz wyłączyłem ssanie.
Ty nie to, ty nie. Łańcuch spadł!
To tobie zabolało.
Aha.
Jak ten łańcuch spadł?
On się urwał? Spadł? Nie wiem, nigdy mi jeszcze łańcuch nie spadł. W Stihlu, w Husqvarnie, w niczym innym. No dobra, także po obiedzie ciąg dalszy testów.
Czyli myślisz... Czyli zatrzymać, tak?
Tak. Także, moi drodzy, łańcuszek. Nie mam pojęcia, dlaczego zleciał, tym bardziej, że pokazałem wam, że jest odpowiednio napięty. Ja nie jestem zwolennikiem napinania łańcucha jak baranie jaja, bo to jest problem. Po pierwsze, problem wtedy jest taki, że ograniczacie moc sobie pilarki, bo ona musi walczyć z tym łańcuchem, to jest za mocno. A po drugie, No po drugie co? No po drugie niszczy się łańcuch też bardzo, jak jest tak napięty jak baranie jaja. Ale do tego momentu jeszcze nigdy w życiu mi łańcuch nie spadł, a potrafiłem mieć dużo bardziej <laughs> nienaciągnięty łańcuch, jak czasami lenia miałem. Więc dlaczego on teraz zleciał mi, czy tam... Ty, no nie wiem, no jestem w szoku. Zjadłem obiad i dalej jestem w szoku. Zaraz zobaczymy, że to coś się nie zepsuło. No zaraz zobaczymy. Aha. Damy sobie ją na boczek. Ten monster to zaraz zleci, ja już to widzę. No i co tu się będzie działo? Te śrubki były niepotrzebne?
Gdzie zleciało coś?
Nie wiem, tu jest to pływające, to. Wszystko wygląda ok, ale przynajmniej pokażę wam, o czym wam mówiłem. To nie jest w tej części. To jest w tej części. Widzicie? Tu jest ten boczny naciąg. Śrubka. I z drugiej strony macie tego wariata wkładacie. A wcześniej to trzeba było od czoła tutaj kręcić. To było pomyłka była, nie? Klucz. A już jak mamy otwarte, to można sobie to trochę przeczyścić.
No, brudne jest.
No to po chwili. Drugi dzień ją mam już, jest trochę taka utytłana. No ale to jak się robi, to się brudzi. Natomiast to wygląda, jakby po prostu łańcuch spadł, bo spadł i tyle. Tylko trochę straciłem zaufanie, dlaczego spadł. To nie była wina naciągu, bo wam pokazywałem. Dobra, składamy. Zakładamy łańcuch, szukamy drugiej śruby. Szukamy drugiej śruby.
Jest!
Jest.
To było, a to kura była. Myślałem, że jakiś mały samochód.
No i dobra, wkładamy sobie tu. Na pewno będę musiał na to zaraz. Słuchajcie, tam weszło, weszło.
Uda ci się, uda ci się.
No pewnie, że uda mi się. Dlaczego to spadło?
Mam nadzieję, że się nie zepsuje znowu. W sensie, że nie spadnie.
Dobra. Na zębatkę wskoczyło. Teraz trzeba trochę popuścić z tej strony śrubku.
Trzeba cofnąć. No i zakładamy. Majciu. Buziarko. Co z tym hamulcem?
Myślę, że potem ten wezmę sobie coś zarzucę.
Dobrze. Trafiłem? Trafiłem. Nadal nie rozumiem, dlaczego spadł łańcuch. Zaczynam tracić do niej zaufanie. Cały dzień ładnie cięła i na moment testu zaczyna świrować pawiana.
Potwierdzam, że ładnie cięła. Jak coś.
Niech to wejdzie w prowadniczkę. I teraz trzeba będzie to coś ponapinać. Troszkę przykręćmy.
Biedronka. Widzę biedronkę jakąś.
No i naciąg nasz, tak? Gdzie naciąg?
NAC to jest skrót od New American Concept.
Chyba antykoncept.
Aha. Czyli New Anti-Concept?
No, tu nie weszła. Ty, co ona jakoś tak skoczyła?
Czemu ten łańcuch ma taki kształt? Taki.
Wytłumaczę ci to kiedyś.
Okej.
No to już jest tak przymocno, jak dla mnie. No już nie, no jest za mocno. Tyczkę mniej. Nie mogę tego wyczuć. Jeszcze troszkę. Dobra. No i zakręcamy. I co, kolejna próba cięcia? Pamiętaj, Wojtek, bądź w dystansie ode mnie. To nie sztil, nie mam do niego takiego zaufania.
Okej.
Dokręcamy. Z wyczuciem do strzyknięcia w łokciu. Teraz nie była odpalana dłuższy czas. Jedliśmy obiadek, więc raczej ssanie. No i chodź od razu na coś grubszego idziemy z drewna.
Ale zimno. Mhm.
Tutaj coś potniemy. Okej. O, klipeksów nikt nie ukradł, spoko. <laughs> No i zobaczymy, jak odpali teraz. No chciała ruszyć, czyli już wyłączamy ssanie z tego, co rozumiem. Raz, dwa.
Tak sobie sprawdziłem tylko jeszcze na wszelki wypadek. Także jak widzicie, do grubszych rzeczy mogłaby mieć trochę więcej mocy, ale jeżeli nie tniecie zawodowo, no to nada się. O, LWS-y jeszcze znalazłem. Panduity. Nie, no fajnie, fajnie.
Jeszcze leży zakopany pod tym. Ten.
Trytytek. Nie?
O.
A, drut.
No.
No i że moi drodzy, za 400 zł, jeżeli będzie chodziła tak, ciężko w ogóle skonstruować coś za 400 zł. Więc wydaje mi się, że to dobra cena. Dam wam znak jeszcze za rok, 2 lata, jak ona się spisuje. Na ten moment, no, jest okej chyba. Całkiem okej. Także trzymajcie się, cześć i czołem, elo.
O.
Au.
Przytniesz końcówkę?